Witam wszystkie wrażliwe dusze artystyczne z naszej gminy. Cieszę się bardzo, że dzisiaj przybyliście do nas. My byliśmy też w waszych szkołach i bardzo nam się podobało. I powiem wam szczerze, że mieliśmy problem z zebraniem grupy w tym sensie takiej małej, ponieważ wszyscy byli chętni i cieszę się, że co roku się ta inicjatywa będzie się powtarzać i będzie coraz więcej artystów chętnych do malowania. Temat naszego pleneru to Łąkiecki Park i okolice. Więc będziemy się tutaj gromadzić tak, w takich grupach. Pierwsza grupa będzie malowała, ja podam zaraz, jak będziecie podzieleni, okolice parku. Tam jest piękna figura Chrystusa, tam jest stary, rozłożysty dom, tam jest piękna aleja grabowa. Tam jest, myślę, wiele takich rzeczy inspirujących młodego artystę. Natomiast druga grupa będzie na terenie tutaj naszego obiektu szkolnego. Jest tutaj pomnik Ojca Świętego, piękne otoczenie zieleni, architektura naszych domków też myślę, że może niektórych zainspirować. Poza tym jest możliwość też za domkiem numer 2, tam dziewczynki z Łąkty będą pokazywały, jest staw odrestaurowany z starymi drzewami pochylającymi się nad tym stawem. Jeżeli ktoś będzie miał taką ochotę i będzie umiał przedstawić też taflę wody i to otoczenie w taki sposób perspektywiczny, to zachęcam do takiej pracy. Teraz tak ogólnie chciałam tylko powiedzieć, że bierze udział w plenerze 36 osób, jeżeli chodzi o uczniów z gminy Żegocina. I w związku z tym podam, taką mam propozycję. Jeżeli panie opiekunki stwierdzą, że ktoś z uczniów chciałby malować w innym miejscu, to proszę mi to zgłosić, to będziemy tutaj dokonywać zmian. Proponuję, by na teren parku poszła szkoła w Żegocinie, zespół szkół w Żegocinie, Szkoła podstawowa w Bytomsku i z zespołu szkół w Łąkcie Górnej Łukasz Kogutowicz, Gabrysia Mrugacz, Kasia Brzykcy Patrycja, Iza Dziedzic, Iza Dudek. Natomiast obiekt szkolny, na obiekt szkolny zapraszamy szkołę w Rozdzielu, szkołę podstawową w Żegocinie, gimnazjalistów z pierwszej klasy z Łąkty Górnej i dwie uczennice z klasy trzeciej. Na drogę zabieracie, ja tutaj przekażę opiekunom materiały. Jeżeli ktoś, bo panie mi zgłaszały, że większość pastelami chce malować, więc jeżeli by ktoś miał inne jeszcze propozycje, nagle sobie zmienił, że chce malować farbami, to proszę to zgłaszać, to będziemy ewentualnie modyfikować to zaopatrzenie tutaj.
Mam nadzieję, że wasze piękne obrazy i rysunki, bo to różne techniki mogą być stosowane, znajdą później miejsce na naszej wystawie w Centrum Kultury. Jest to tak zwana zawsze wystawa poplenerowa. Mam nadzieję, że obecny plener ze względu na piękną pogodę będzie bardzo ciekawy i bardzo ładny. No, zależy to oczywiście od tematu, który sobie każde z Was obierze. Widzę tutaj przewagę pań, kilku tylko naszych panów.
Ale cieszę, że są.
Bardzo to jest pocieszające. Życzę Wam więc lekkiej ręki, pięknych kolorów, dobrego słońca i wszystkiego najlepszego na tym plenerze.